Siemanko kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj da, mamy haul zakupowy
Już za chwilę. Zadanie, które przerośnie dom.
do dwóch złotych. Każda ta rzecz była do dwóch złotych. Żadna z nich nie wychodziła poza te, tą kwotę. Więc chciałam wam zrobić z tego haul.
I spotkanie, które postawi kropkę nad i.
Haul? Haul chyba się mówi. Dobra, najpierw od artykułów szkolnych wam pokażę.
Zostańcie z nami.
Klej z firmy Kajet z Biedronki za złoty sześćdziesiąt dziewięć.
To będzie gorąca noc. Pranie? Wrzuć kapsułkę Ariel Skrzydlewnik pod pranie białe, ultrapralone i podkolorowe.
Taśma też z firmy Kajet za złoty sześćdziesiąt dziewięć, to jest z Biedronki. Dwa zeszyty, które są piękne.
Albo wrzucaj i ciesz się czystością z Ariel pod kapsułką A wrzuca Ariel po praniu, gdy słyszysz puknięcie, pudełko jest zamknięte.
Pierwszy, taki zwierzęta, on był za trzydzieści sześć groszy. I drugi
Zachowuj intakt poza zasięgiem dzieci.
taki super świnką baletnicą jednorożcem.
Super zawita na swój niezwykły śmietnik.
Też mi się bardzo podoba, więc właśnie dlatego go kupiłam.
Pod prysznic Twój zapach przetrwa najbardziej szalony.
Ostatnia rzecz z takich artykułów to zwykła teczka w ptaszki, listki i serduszki.
Zapachnie i w Walka z kamieniem.
Najtrudniej jest utrzymać czystość w łazience.
To odkładam i zabieramy się za to.
Nieważne, jak dokładnie czyściłam powierzchnię, kamień natychmiast osadza się w powierzchni. Dlatego używam Bank. Z łatwością usuwa nawet najtrudniejsze osady z kamienia i mydła, a efekt utrzymuje się przez wiele dni.
To pokażę wam kolejną, z jaką będziemy to patrzeć.
Bank usuwa sto procent kamienia.
I to tu będzie. O, taka kolejna.
Nowa formuła chroni przed ubrudzeniami, a twoja łazienka pozostaje lśniąca cztery razy dłużej.
To odkładam. I chyba już wiecie co to.
Nowy Filip Bank czystości połysk w łazience.
Tik-taki z Biedronki za chyba złoty dwadzieścia, ale nie wiem.
Nazywam się Egidio Galbani. Włosi Pizzerię Mimo przeszło stu trzydziestu lat. Taką Ferrera
Przetestuję to, bo to będą też takie testy tego.
Poznaj ponad dwieście naszych przepisów na il gusto italiano kropka p l. Gdy bolą plecy, pada pytanie, jak szybko działa żel Ibuprom Sport?
Zwykły słodki smak.
Mógłbym powiedzieć, że biegiem, galopem, ale sprawdź to sam.
No jakbym miała to ocenić,
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża A teraz nowość.
siedem na dziesięć. To. To jest pen spray, czyli że długopis w sprayu. To ma właśnie taką, taką się prezentuje.
Ibuprom Spray. Dla wszystkich ceniących szybkość, wygodę i czystość w działaniu. Ibuprom Sport Spray. I ból pryska na zawołanie.
To zdjęcia zębów moich pacjentów.
Ło.
Zęby są zdrowe. Jednak przyznają Państwo, lekko żółte.
Lekko kwaśne, ale to może dużo pryznałam, to było takie mocne.
A to zabieg innego pacjenta. Widać różnicę. Ten pacjent stosuje wybielającą pastę do zębów Ultra Blank. Ultra Blank ma czarny kolor, bo zawiera węgiel aktywny, zapewnia wyjątkowy efekt wybielania i sposób bezpiecznie dla szkliwa.
Jabłkowe, jabłkowy spray. Taka buteleczka. To się nazywa Sweet Baby Spray Candy.
Dlatego może być stosowana codziennie. Moim zdaniem Ultra Blank to najlepsze rozwiązanie, aby mieć zęby zdrowe i lśniąco białe.
I to też jest spray.
Ultra Blank. Ultra białe zęby W aptece.
Z maszynką Gillette Venus to ty masz kontrolę nad swoją skórą na swój własne zasady.
Też jest kwaskowaty i jest w smaku pomarańczy.
Bo nikt nie będzie ci mówił, dlaczego masz coś robić albo jak eksponować skórę.
Taki malutki zestawik. Jest takie komiks nazywać fast foodami.
Jedna z tych dni, kiedy potrzebuję miękkości moich Always Sensitive. Zapewniają mi ochronę i wygodę.
Są frytki, bułeczka.
Gdziekolwiek jestem, cokolwiek robię.
To są żelki.
Jest miękka jak bawełna powłoka, jest delikatna w dotyku i dopasowuje się do ruchów mojego ciała, zapewniając komfortową ochronę.
To sprawdzimy sobie dzisiaj bułeczkę. Tak się prezentuje.
Ciesz się miękkością i ochroną podpasek Always Sensitive.
I
Dzięki dłuższej o trzydzieści procent podpasce Always Sensitive rozmiar trzy śpisz tak, jak lubisz, gdy one cię chronią.
jest taki proszkowaty. Jakby to był proszkowaty żelek, ale jest dobry.
O tym, kto będzie zażywał luksusu, a kto wyląduje na bruk, zadecyduje rzut monetą.
I taki fajny, bo jest twardy i wygodniej go się wtedy je, a nie jak jest taki ciapkowaty, rozlewający się. Ostatnia rzecz po prostu będzie mój faworyt.
Zawsze byśmy mieli, a teraz jesteśmy
Powiem wam najpierw nazwę. Big Pizza.
Nie ma tematu
Ale Paryż i jedno ma imię.
Gummy Candy. Delicious.
Orzeł czy reszka? W niedzielę po dwudziestej drugiej w T V.
Tak to się prezentuje. Tu jest zdrapana, bo zdrapywałam. Pani musiała mi zdrapać ceny, bo to było ostatnie rzeczy.
Zastanawiasz się, jak jeść świeżo cały dzień? Wypróbuj Wysoka często wydychające tkanki
I to, co mnie najbardziej urzekło. Słuchajcie, w dobrą stronę to przewrócę. Nie dam rady, okej.
Poznawać świat.
To tu jest widelczyk, który właśnie sobie obejrzymy.
Tym razem ruszyłam w drogę, żeby odkryć smaki z najdalszych zakątków. Z Japonii przywiozłam inspirację do połączenia kojącej melisy z soczystą wiśnią.
Tylko pytanie, jak to otworzyć?
A z Indii pomysł na zestawienie aromatycznych pokrzywek z orzeźwiającym mango.
Dobra, to ja to otworzę i do Was wracam.
To powoduje ból.
Otworzyłam już. Tak prezentuje się widelczyk.
Dezaftan zabezpiecza odsłonięte zakończenia nerwowe, przez co ból znika od razu.
Tu mamy nasze kawałeczki pizzy.
Do tego przyspiesza gojenie aft.
Bardzo ładnie pachnie, tylko nie wiem
Rzeczywiście, nie boli.
Tak, bo Dezaftan działa naprawdę szybko, a w razie kolejnej afty proszę kupić Dezaftan w aptece.
czym, bo na pudełku też nie mogłam tego znaleźć. I...
Dezaftan. Szybki sposób na afty.
Moje klientki często pytają, co stosować na zniszczone paznokcie, gdy zwykłe odżywki nie dają rady.
Hmm.
Wtedy polecam im Regenerum.
Um.
Regeneracyjne serum do paznokci w postaci olejku lub lakieru.
Nie wiem, jaki to jest smak.
Niektóre klientki wybierają klasyczne Regenerum w tubie z pędzelkiem, a niektóre nowość.
Czekajcie, jeszcze spróbuję to znaleźć.
Regenerum lakieru, który natychmiast utwardza płytkę, pozostawiając paznokcie gładkie i błyszczące. Nieważne, który Regenerum wybiorą, jestem pewna, że już po tygodniu paznokcie będą
Nic nie piszę. To jest po prostu mój faworyt. Jest bardzo droga, dobre. Smakuje jakiegoś owocowego drinka może? Nie wiem. Jest bardzo dobre. Jeszcze raz to powtórzę. I daję dlatego dziesięć na dziesięć. To by mogło być jakieś trzy na dziesięć. To cztery na dziesięć, bo miało mocniejszy smak.
A to może też dajmy sześć na dziesięć. Ale to musi być dziesięć na dziesięć. Jakie to jest słodziutkie. Po prostu mini kawałeczki pizzy z widelcem. Czekajcie, bo na tym są odwzorowane jakieś rzeczy. Ale to ani nie pomidor, ani nie ogórek. A tu mamy grzyba. Grzybek i nie wiem co. Kończymy już ten odcineczek. Wszystko Wam pokazałam. Pa. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie moje odcinki. Nic mi więcej nie zostało, jeżeli powiedzieć wam tylko pa pa! Do następnego odcinka, który z pewnością będzie już jutro.